Dom obok naszego od lat był pusty. Niewielki, parterowy budynek z ciemnym poddaszem i zniszczonym ogrodem, w którym królowały pokrzywy i stare wiśnie. Mieszkaliśmy z żoną w szeregowcu na uboczu miasta. Cisza, spokój, blisko lasu, czasem za cicho. Poprzedni właściciel domu zmarł prawie dziesięć lat temu. Pan Radecki, emerytowany kolejarz, żył samotnie, zmarł we śnie. Od tamtej pory dom stał pusty. Okna zabite od środka deskami, brama zardzewiała, tablica z napisem na sprzedaż spróchniała, a numer posesji przekrzywiony. Ale pewnej nocy zobaczyłem światło. Było po północy, nie mogłem spać. Wyszedłem do kuchni, nalałem sobie wody i kątem oka zauważyłem coś przez zasłonięte żaluzje. Delikatny błysk. Odsłoniłem listwę i wychyliłem się. Okno na parterze domu obok było oświetlone od wewnątrz. Nie światłem elektrycznym. To było coś bardziej żółtego, miękkiego, jakby lampa naftowa albo świeca. Ale równa, spokojna poświata, nie migająca. Zamarłem. Rano poszedłem sprawdzić ogrodzenie. Brama zardzewiała tak samo jak zawsze. Na łańcuchu wisiała ta sama pokryta kurzem kłódka. Nie wyglądało na to, żeby ktoś tu był, ale następnej nocy światło znów się pojawiło i kolejnej, i tak przez tydzień. Zacząłem notować. Każdej nocy, mniej więcej między godziną dwudziestą drugą a północą, pojawiało się to samo ciepłe światło w oknie po lewej stronie domu Radeckiego. Nigdy nie gasło nagle, po prostu znikało, jakby je zasłonięto, a nie zgaszono. Opowiadałem o tym żonie, ale zbyła mnie śmiechem. Powiedziała, że pewnie ktoś wynajmuje dom na dziko, bez zgłoszenia. Albo że to może dzieciaki z sąsiedztwa się bawią, ale żadna z tych wersji nie miała sensu. Raz, bo dom był fizycznie zamknięty. Brama, drzwi, okna, wszystko zabezpieczone, zakurzone, jakby nikt nie ruszał ich od lat. Dwa, bo światło pojawiało się zbyt równo, zbyt spokojnie, a w okolicy nie było ani śladu, by ktoś się tam kręcił. Postanowiłem to sprawdzić dokładniej. Pewnej soboty, jeszcze za dnia, przeszedłem się za ogrodzenie sąsiada z lewej i przedostałem się przez zarośla, dochodząc do tylnej części domu Radeckiego. Tam nie było ogrodzenia, tylko siatka, która już dawno się zapadła. Obszedłem dom dookoła. Wszystkie okna były zabite deskami od środka, nie od zewnątrz, jakby ktoś się tam zabarykadował. Albo Nie chciał, żeby coś wyszło. Zajrzałem do środka przez szparę przy framudze. Nic. Ciemność. Kurz, pajęczyny, puste krzesło, brama wciąż na łańcuchu. Kłódka stara, ale niezerwana. Wróciłem do siebie z dziwnym uczuciem, nie strachu. Czegoś bardziej osobistego, jakby ten dom próbował coś powiedzieć, ale szeptem. I tylko mnie. I wtedy przypomniałem sobie coś, co kiedyś powiedział sam pan Radecki. Miałem wtedy może siedemnaście lat. Pomagałem mu przenieść worki z ziemią do ogrodu. Gdy przechodziliśmy obok jego okna, spojrzał na mnie i powiedział: w nocy lepiej nie patrzeć w te szyby, bo jak raz się coś zobaczy, potem już zawsze się czeka, żeby to wróciło. Wtedy uznałem to za żart starego człowieka. Teraz już nie byłem tego taki pewien. W kolejną noc postanowiłem nie tylko patrzeć, ale nagrywać. Ustawiłem starą kamerę cyfrową na statywie przy kuchennym oknie. Obiektyw skierowałem idealnie w stronę domu Radeckiego. Światło w oknie pojawiło się jak zwykle, tuż po godzinie dwudziestej drugiej. Tym razem było nieco jaśniejsze, bardziej wyraziste. Wydawało się żywe, ale nic się nie poruszyło. Nie zobaczyłem żadnego cienia, żadnej sylwetki. Kiedy rano przejrzałem nagranie, coś mnie zaniepokoiło. Światło się pojawiło. Stało spokojnie przez prawie dwie godziny. A potem w jednej z końcowych klatek przez dosłownie pół sekundy pojawiło się odbicie. Nie w szybie, w obiektywie. Kształt przypominający ludzką twarz, ale niewyraźny, nieostry. Twarz wyglądała, jakby była tuż przy kamerze, choć ja przez cały czas siedziałem na kanapie w drugim pokoju. Zamarłem. Przejrzałem cały film jeszcze raz. Ta klatka nie pojawiła się nigdzie indziej. Żaden cień się nie ruszył, nic się nie poruszyło w oknie domu. Ale kamera się lekko przekrzywiła. Prawie niezauważalnie. Tak, jakby ktoś ją dotknął. Tylko że żona spała, a ja byłem w salonie. Wtedy pierwszy raz poczułem coś, co trudno nazwać strachem. To było wrażenie bycia obserwowanym, ale nie przez osobę, przez miejsce. Jakby dom, ten pusty dom, zaczynał się mną interesować. Jakby to, że go zauważyłem, coś uruchomiło. W ciągu dnia poszedłem do sąsiadki z naprzeciwka, pani Marty, starszej kobiety, która znała wszystkich w okolicy. Zapytałem ją, czy ktoś interesował się domem Radeckiego. Czy może ktoś go kupił, odwiedził, próbował otworzyć?
Pani Marta spojrzała na mnie poważnie. Ten dom nie lubi być otwierany, powiedziała cicho. Radecki go nigdy nie sprzedawał i nie chciał, żeby ktoś do niego wszedł. Po jego śmierci nie znaleźliśmy nawet aktu własności. Jakby dom nie był niczyj. Zamilkła na chwilę. Omówił, że to dom zamykający, że przychodzi do niego coś tylko wtedy, gdy nikt nie patrzy. Ale jak się zacznie patrzeć, to ono zostaje. Zimno mi się zrobiło. Wróciłem do siebie z ciężarem w piersi. Tego wieczoru nie nastawiałem już kamery. Po prostu usiadłem w kuchni, zasłoniłem roletę i siedziałem w ciemności. I wtedy światło zapaliło się wcześniej niż zwykle. Światło zapaliło się o godzinie dwudziestej. Dokładnie. Stałem wtedy przy zlewie, nalewając wodę, zerknąłem przez szczelinę w żaluzji i zamarłem. Pokój w domu Radeckiego był już oświetlony, tym samym ciepłym, złotym światłem co zawsze. Ale tym razem, gdy spojrzałem, miałem wrażenie, że ktoś tam stoi tylko przez sekundę, może dwie. Cień poruszył się w głębi pomieszczenia. Nie przy samym oknie, nie frontalnie. Gdzieś dalej, za szybą, w tle, krok w bok. Jakby ktoś odszedł od okna, widząc, że patrzę. Poczułem, jak tętno mi przyspiesza. To był pierwszy raz, kiedy cokolwiek się ruszyło. Tego wieczoru nie mogłem zasnąć. Około północy usłyszałem dźwięk, trzask, jakby uderzenie szkła. Wyszedłem z sypialni do kuchni powoli na miękkich nogach. Roleta była opuszczona, ale coś we mnie kazało mi ją lekko unieść. Zrobiłem to i zobaczyłem, że jedna z szyb w domu Radeckiego jest pęknięta. Drobne, promieniste pęknięcie w górnym rogu lewej szyby. Światło nadal się paliło, jakby nic się nie stało. Spojrzałem na własne odbicie w oknie, a potem zadrżałem. Oprócz mojego odbicia w tle, na szybie domu obok, pojawiło się drugie odbicie, bardziej rozmyte, stojące tuż obok, jakby po drugiej stronie szkła. Rzuciłem się do rolet i zaciągnąłem je z impetem. Zadzwoniłem na policję. Zgłoszenie było lakoniczne. Możliwe włamanie do sąsiedniego budynku opuszczonego od lat. Powiedzieli, że kogoś wyślą, ale nie traktowali sprawy poważnie. Kiedy radiowóz przyjechał godzinę później, światło już zgasło. Policjanci obeszli dom, zaświecili latarkami przez szpary, sprawdzili łańcuch.
Wszystko zamknięte. Prawdopodobnie ktoś z sąsiedztwa się bawił. Może refleks od latarni, rzucił jeden z nich. Powiedziałem, że nie ma tu żadnej latarni. Nie odpowiedzieli. Odjechali po kilku minutach. Rano, zanim poszedłem do pracy, wyszedłem przed dom i spojrzałem w stronę budynku Radeckiego. Szyba była cała. Nie było śladu po pęknięciu. Jakby nic się nie wydarzyło, ale na murze obok okna ktoś napisał patykiem lub gwoździem jedno słowo. Widzisz? Zaczęło się coś dziwnego. Nie tylko z domem, ze mną też. Tego dnia w pracy nie potrafiłem się skupić. Klienci mówili do mnie, a ja słyszałem jak przez szybę. Co chwilę zerkałem na zegarek, ale wskazówki prawie się nie ruszały. Miałem wrażenie, że utknąłem w czasie. Około godziny piętnastej wyszedłem wcześniej. Powiedziałem szefowi, że źle się czuję. To nie było kłamstwo. Miałem dreszcze, nie z gorączki. Z poczucia, że coś się zbliża. Gdy wróciłem do domu, od razu podszedłem do kuchni i spojrzałem przez roletę. Okno domu Radeckiego było oczywiście ciemne. Nic się nie świeciło, ale miałem wrażenie, że ktoś tam stoi. Nie widziałem go, nie było cienia, nie było ruchu, ale czułem obecność, taką, której nie da się pomylić z niczym innym. Przesiedziałem resztę popołudnia na kanapie, nie włączając telewizora. Żona wróciła późno. Zapytała, czy wszystko w porządku. Odpowiedziałem, że tak, chociaż nie wierzyłem własnemu głosowi. Noc przyszła szybciej niż zwykle. O godzinie osiemnastej było już ciemno, choć niebo nadal miało odcień stalowo-szary. Zamknąłem wszystkie rolety, nie chcąc znów widzieć światła. Ale o godzinie dwudziestej drugiej światło pojawiło się i tak, nie przez szybę. Na suficie mojego salonu. Dokładnie ten sam kolor, ten sam pulsujący ton. Tak jakby lampa z domu Radeckiego była nad nami, nie obok. Światło nie miało źródła, nie dawało cienia. Po prostu było. Wstałem i przeszedłem przez pokój. Żona spała już w sypialni. Zatrzymałem się pod światłem. Spojrzałem w górę. Nic. Czysty sufit. A potem z zupełnie innego kierunku usłyszałem stuknięcie w szybę. Kuchenną.
Tylko jedno, ciche, ale bardzo wyraźne. Nie zareagowałem od razu. Poszedłem tam dopiero po minucie. Roleta była opuszczona, ale na szybie od środka wilgoć. Jakby ktoś z zewnątrz przyłożył do niej usta i dmuchnął. Zamarłem. Wziąłem ręcznik papierowy i wytarłem ślad. Ale zanim wyrzuciłem go do kosza, zauważyłem, że na wilgoci odcisnęły się linie papilarne. Smugi. I wtedy zrozumiałem, że to nie ktoś patrzył z tamtej strony. To ja byłem po drugiej stronie przez całą noc. Nie zmrużyłem oka. Siedziałem przy kuchennym stole, wpatrując się w szybę z opuszczoną roletą, tak jakby samym wzrokiem mógłbym zatrzymać to coś po drugiej stronie. Światło w domu Radeckiego paliło się przez całą noc. W końcu przestałem liczyć godziny. Rano, kiedy żona wyszła do pracy, zostałem sam. Nie poszedłem do biura, usiadłem w salonie z kubkiem zimnej herbaty i po prostu gapiłem się w przestrzeń. Nie wiedziałem już, co realne, a co nie. Coś mnie tknęło. Wstałem i wyjąłem z szuflady starą lornetkę. Ustawiłem się przy oknie na piętrze, delikatnie odsłaniając żaluzję. Spojrzałem prosto w okno domu Radeckiego i wtedy serce mi stanęło. W oknie po drugiej stronie, pomiędzy deszczowymi smugami na szybie, odbijała się moja twarz. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że dom był naprzeciwko, że nie mogło tam być mojego odbicia i że twarz w szybie patrzyła dokładnie na mnie z wyraźnym, ledwo zauważalnym uśmiechem. Odsunąłem się gwałtownie, lornetka wypadła mi z rąk. Zbiegłem na dół, wybiegłem przed dom. Nie patrzyłem na zegarek, nie brałem kurtki. Po prostu przeszedłem przez zarośnięty chodnik do furtki domu Radeckiego. Łańcuch dalej tam był. Kłódka wyglądała, jakby się rozpadała ze starości. Ale brama była otwarta. Nie pamiętałem, żeby wcześniej kiedykolwiek była uchylona, a tym bardziej bez śladu zerwania zabezpieczenia. Wstrzymałem oddech i wszedłem powoli przez zarastający trawą chodnik. Pod stopami chrupały szkła, gałęzie i suche liście.
Wszędzie panowała cisza. Ta szczególna, złowroga cisza, która nie jest brakiem dźwięku, ale jego wstrzymaniem. Jakby coś czekało, aż zrobisz ten jeden krok za dużo. Zbliżyłem się do drzwi wejściowych, malowane na biało, teraz już spękane i matowe od lat deszczu. Dłoń sama sięgnęła do klamki. Była zimna. Drzwi nie były zamknięte. W środku kurz, chłód, ale nie całkiem opustoszałe wnętrze. Na ścianach wieszały się stare fotografie, tak przykurzone, że twarze ludzi były niewyraźne. W kącie stał fotel, stół, lampka, którą znałem ze wspomnień z dzieciństwa. I na tym stole stała karteczka jakby właśnie zostawiona, zapisana moim charakterem pisma. Nie powinieneś był patrzeć. Przez kilka sekund stałem nieruchomo. Patrzyłem na kartkę z własnym pismem, próbując zrozumieć, jak to możliwe. Litery były dokładnie moje. Niepodrabialny sposób, w jaki zawijam R. To, jak zbyt wysoko stawiam kropki nad A I. Ale nie napisałem tej wiadomości. Nie byłem w tym domu. Nie miałem tej kartki, tego długopisu, a mimo to słowa stały przede mną jak ślad po kimś, kto znał mnie lepiej niż ja sam. Usiadłem przy stole, nie mogąc oderwać wzroku od tekstu. Stara lampa, która powinna być martwa od lat, zaczęła lekko pulsować. Nie świeciła ciągle, tylko co kilka sekund rozświetlała się ciepłym, żółtym blaskiem i gasła. Światło to samo, które widziałem przez wiele nocy z kuchni. Rozejrzałem się powoli po wnętrzu. Ściany pokryte były plamami wilgoci, a tapety odchodziły płatami. Ale wśród zniszczenia dostrzegłem coś jeszcze. Nad fotelem wisiał ramek z czarno-białym zdjęciem. Pięciu ludzi. Stali pod domem, wszyscy w czapkach, w długich płaszczach. Z tyłu widniało wyraźnie okno domu Radeckiego. To samo, przez które przez tyle wieczorów zaglądałem. Rozpoznałem jednego z mężczyzn. Był to pan Radecki, ale młodszy o dekady. Pozostałych nie znałem, aż do momentu, gdy spojrzałem na ostatniego z prawej. Miał na sobie coś bardzo znajomego, kurtkę z przetartą łatą na lewym ramieniu, taką samą jak moja. Twarz była lekko rozmazana, ale wpatrywała się prosto w obiektyw. Wtedy zrozumiałem. To byłem ja, ale nie taki jak teraz, starszy.
Z twarzą zmęczoną, ale spokojną. Zerwałem się z miejsca, robiąc kilka kroków w tył, aż wpadłem na szafkę, z której zsunęła się kolejna ramka. Upadła na ziemię, szkło się rozsypało. Podniosłem ją. Była pusta, ale na tylnej stronie ramki ktoś napisał: każdy patrzy, ale nie każdy pamięta, że patrzył. W tej chwili w całym domu rozległ się stukot. Nie pojedynczy, nie nagły, regularny. Jakby ktoś schodził po schodach z poddasza. Stukot był ciężki, powolny, jakby każdy krok ważył więcej niż powinien. Nie był to hałas wywołany przez wiatr, zwierzę czy skrzypiącą konstrukcję. To były czyjeś kroki. Stałem nieruchomo, z ramką w dłoni i sercem bijącym gdzieś w gardle. Schody prowadzące na poddasze znajdowały się tuż za drzwiami kuchni. Pamiętałem je ze starych opowieści dziadka. Mówił, że Radecki nigdy nie wpuszczał nikogo na górę. Tam trzyma rzeczy, które nie chcą być ruszane. Żartował, ale dziś te słowa brzmiały zupełnie inaczej. Stukot ucichł. Nie dlatego, że się oddalił. Zatrzymał się tuż za drzwiami na górnym podejście. Przez chwilę panowała absolutna cisza, a potem usłyszałem coś nowego. Oddech. Cichy, wilgotny, nienaturalnie bliski, jakby ktoś stał tuż za cienką warstwą powietrza. Nie wiem, co mną kierowało, ale podszedłem do schodów. Powoli. Każdy krok skrzypiał tak, jakby dom chciał mnie ostrzec. Zbliżałem się do drzwi na górze, uchylonych na dosłownie centymetr. Zatrzymałem się przed nimi. I wtedy, bardzo powoli, drzwi same się otworzyły. Na górze nie było światła, tylko ciemność, ale coś tam było. Widziałem kontur postaci, nieruchomej, odwróconej tyłem. Zamknąłem oczy. Raselenie. Kiedy je otworzyłem, sylwetka stała bliżej. Znów zamknąłem oczy. I tym razem, gdy je otworzyłem, postać zniknęła. Nie było nikogo, tylko mapa. Leżała na podłodze, stara, papierowa, poszarzała z wiekiem. Taka sama, jaką trzymałem w dłoniach, gdy dziadek opowiadał mi o zamkniętych miejscach.
Na mapie narysowano tylko jeden punkt. Mój dom, zaznaczony czerwonym krzyżykiem. Obok napis: nie chodziło o tamten dom. Zbiegłem z poddasza, trzymając mapę. Serce waliło mi w piersi jak młot. W głowie miałem szum, jakby ktoś szeptał bez przerwy prosto do mojego ucha, ale za cicho, by zrozumieć słowa. Wypadłem z domu Radeckiego bez zamykania drzwi. Nie obchodziło mnie to. Nie chciałem tam wracać. Nigdy więcej. W domu było cicho. Zbyt cicho. Żona wróciła z pracy, ale drzwi do sypialni były zamknięte. Nie chciałem jej budzić. Albo nie chciałem sprawdzać, czy jeszcze tam jest. Usiadłem w kuchni i położyłem mapę na stole. Nie była już stara. Papier był czysty, świeży. Mój adres zaznaczony na czerwono wyglądał, jakby dopiero co naniesiono go flamastrem. Obok domu, który miałem za dom Radeckiego, była tylko pusta przestrzeń, jakby nigdy tam nic nie stało. Zadzwoniłem do urzędu miejskiego. Próbowałem to powiedzieć normalnym tonem, że jestem właścicielem posesji sąsiadującej z niezamieszkanym domem i że chciałbym dowiedzieć się, kto jest obecnym właścicielem. Urzędniczka zapytała o numer działki. Podałem. Usłyszałem szelest papierów. Potem długą ciszę. Proszę pana, odezwała się, taki numer nie istnieje. Sąsiaduje pan z pustym terenem. To działka niezabudowana, objęta zakazem sprzedaży. Od ponad pięćdziesięciu lat. Zamarłem. Ale tam stoi dom. Dom Radeckiego. Proszę pana, działka ewidencyjna numer czternaście dwa była wpisana jako niezabudowana od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Teren nie był zamieszkiwany, nie ma tam żadnego budynku. Rozłączyłem się. Wyszedłem przed dom. Spojrzałem na lewo, przez ogrodzenie. Tam nie było niczego. Nie ruiny, nie fundamentów, tylko pole. Pokrzywy, mech i zapadnięta siatka. Żadnego domu, żadnego światła. Tylko mój cień, odbity w szybie kuchennej. Ale nie byłem w nim sam. Za moimi plecami, w odbiciu, stał ktoś jeszcze. Nie odwróciłem się od razu. Stałem bez ruchu, patrząc w szybę kuchenną, w swoje własne odbicie i w to drugie, stojące tuż za mną. Sylwetka była zamazana, ale miała ludzkie kształty. Wyraźnie niższa ode mnie, jakby pochylona, bez twarzy, albo raczej z twarzą tak nieostro zarysowaną, że oko nie było w stanie jej złapać. A potem Odbicie mrugnęło. Nie ja, nie moje oczy. To tamto zamrugało. Powoli. Jakby nie miało powiek, ale samo zdecydowało, że teraz patrzy mniej. Odwróciłem się gwałtownie. I nikogo nie było. Pobiegłem do drzwi, otworzyłem je, wypadłem na ulicę. Po lewej, gdzie przez dziesięciolecia stał dom Radeckiego, była tylko pusta działka. Żadnych śladów, żadnej cegły, tylko mech i kurz. Zacząłem biec, nie wiedząc gdzie. Minąłem domy, mijając sąsiadów, których nie poznawałem. Miałem wrażenie, że każdy z nich patrzy na mnie inaczej, jakby coś we mnie było nie takie, jakby widzieli we mnie kogoś innego. Po kilku minutach stanąłem pod własnym domem. Wszystko wyglądało tak samo, ale kiedy wszedłem do środka, zrozumiałem, że to już nie jest moje miejsce. Na stole w kuchni leżała ta sama mapa, ale bez mojego adresu. Tam, gdzie wcześniej był czerwony krzyżyk, teraz było tylko puste pole. Cały rząd domów, w tym mój, zniknął z mapy. Spojrzałem na ścianę. Tam, gdzie wisiało rodzinne zdjęcie, byłem tylko ja. Żony nie było. Wtedy zadzwonił telefon stacjonarny. Podniosłem słuchawkę, nie mówiąc nic. W słuchawce tylko jeden dźwięk, cichy, jak oddychające pomieszczenie. I szept Tembra, bardzo bliski. Nie powinieneś był patrzeć, ale teraz już jesteś. Rozłączyło się, zgasło światło w całym domu. Wyszedłem na zewnątrz. Pusto, cała ulica w ciemności. Tylko w jednym miejscu świeciło się światło. Na pustej działce po lewej stronie, tam, gdzie przecież nic nie ma. Podszedłem. Nie wiem, czy przeszedłem przez bramę, czy ona przeszła przez mnie. Ale teraz to ja stoję w tym domu, w tym oknie i czekam, aż ktoś znów spojrzy.